Cześć, przychodzę do Was dzisiaj z tematem podcinania włosów, czyli tematem mi bardzo bliskim już od lat. Chyba jestem już specjalistką, jeśli chodzi o podcinanie włosów w domu. Do dzisiejszego filmu nie przygotowałam sobie żadnych notatek, także lecę prosto z pamięci, z doświadczenia mojego własnego i z tego, co osiągnęłam przez domowe podcinanie włosów. Jak widzicie, włosy mam dość długie, może nie bardzo długie, ale dość długie. Na filmie wydają się być też troszeczkę dłuższe niż są w rzeczywistości, także na żywo są nieco krótsze, tutaj wyglądają na naprawdę bardzo, bardzo długie. Aktualnie są w kondycji takiej sobie, ale to tylko i wyłącznie przez keratynowe prostowanie włosów i film, do którego Was serdecznie zapraszam. Wszystkie produkty, których używam, produkty, a raczej to gadżety i produkty, których używam do podcinania włosów w domu, wszystkie Wam się tutaj wyświetlą, podlinkują, wszystkie Wam oznaczę, pokażę. Nie mam ich tutaj fizycznie, bo części z nich nie mam, część mi się zgubiła, a część wymaga ponownego zakupu. Także wszystko tutaj będziecie mieć pokazane, wszystko to, czego ja używam. Ale zaczynam od początku. Moje włosy podcinam w domu już, myślę, że dobrych kilka lat. Kilka? Myślę, że nawet około 7, a może nawet i 6. Kiedyś chodziłam tylko i wyłącznie do fryzjera. Pani fryzjerka podcinała mi włosy, z tym, że jak prosiłam o centymetr, to najczęściej było tyle. I to był dla niej centymetr. Ja rozumiem, że ona uważała, że włosy są zniszczone, bardziej, mniej i że wymagają tego podcięcia. Natomiast ja prosiłam o centymetr i tego po prostu wymagałam. Któregoś dnia się wkurzyłam, powiedziałam, że koniec i ja będę obcinać sobie włosy sama. Nie wiedziałam wtedy, co można z tym zrobić, jakie nożyczki kupić i jak się w ogóle do tego zabrać. Więc zrobiłam to, co podpowiadała mi po prostu moja intuicja. Poleciałam szybko do Rossmanna, kupiłam sobie nożyczki, takie nożyczki, które w nazwie miały profesjonalne nożyczki do podcinania włosów, fryzjerskie. Kupiłam je, one kosztowały wtedy około 20 zł, może 30, w każdym razie w ogóle nie były drogie. Kupiłam te nożyczki, kupiłam sobie taki grzebień szeroki, nożyczki tutaj się pojawiają, grzebień szeroki również się tutaj pojawia, także możecie go zobaczyć, jak to w ogóle wygląda. Kupiłam też wtedy szczotkę Tangle Teezer, nawet może już trochę wcześniej, myślę, że szczotkę to już miałam w ogóle w domu i jej po prostu używałam. Także te trzy gadżety jak dotąd mamy do podcinania włosów. No i po zakupie tych nożyczek potrzebowałam jeszcze takiego domowego fryzjera. No i tak, wiecie, kminiłam, Najpierw poprosiłam mamę, mama mi te włosy podcięła. W sumie to byłam zadowolona, ale też tak trochę dużo podcięła. Ja mówię, że no tak 3 cm, a ona tak obcięła mi tak trochę więcej jak te 3. No i myślę sobie, dobra, spróbujemy, może tacie się uda. No i mówię, tata, mówię, obetniesz mi włosy? Obciął.
I udało się. Udało się, tata zaczął perfekcyjnie podcinać włosy. Można powiedzieć nawet, że się w tym wyspecjalizował. Także szło mu po prostu z miesiąca na miesiąc coraz lepiej, lepiej i lepiej. I do tej pory tata obcina mi włosy. Ja nie chodzę do fryzjera. Obcinam nożyczkami. Do tej pory z Rossmanna, tylko trzeba je często wymieniać, ponieważ one się bardzo szybko tępią, także trzeba je często wymieniać. Szeroki grzebień. I teraz tak, jak w ogóle to robię? Jak do tego dochodzi, że można te włosy obciąć? Włosy mogą być albo suche, albo mokre, w zależności oczywiście od predyspozycji, od chęci i od tego, co Wy czujecie i jak chcecie je podcinać. Na mokro można podciąć troszeczkę więcej, czyli jakby zamiast 3 cm to 4, bo długie, mokre włosy wydają się bardziej długie, a suche takie jakby normalne, tej naturalnej długości, jakiej są. Także albo na sucho, albo na mokro, w zależności jakiego efektu oczekujecie i czego się boicie bądź nie. Natomiast później bierzemy nożyczki, czeszemy włosy do tyłu i podcinamy je po prostu na prosto wzdłuż linii. Patrzę w podgląd, żeby zobaczyć, czy dobrze Wam pokazuję. I najważniejsze to to, żeby nożyczki nie były tępe, ponieważ głównym problemem w podcinaniu włosów jest to, że często nożyczki te włosy albo szarpią, albo łamią, albo zgniatają. Tak, zgniatają. Ja też tego nie wiedziałam. Nie wiedziałam, że nożyczki mogą zgniatać te włosy. A kiedy włos zostanie zgnieciony, ten włos już na starcie jest rozdwojony, on się nie nadaje i powinien być po prostu obcięty tylko jeszcze wyżej, żeby móc się zregenerować i żeby mógł odrosnąć. Także nożyczki muszą być super ostre, tego pilnujemy, a najlepiej kiedy zamówimy sobie po prostu nożyczki takie fryzjerskie, profesjonalne nożyczki za stówkę, dwie stówki, może nawet i trzy, do domu, do własnego użytku, to są wtedy ostre nożyczki, są bardziej precyzyjne, nie trzeba ich w ogóle podkręcać, regulować i tak często zmieniać, bo są na tyle ostre, kiedy używamy ich tylko do włosów, że po prostu wystarczą nam na bardzo długi czas. Także może lepiej zainwestować nawet w fryzjerskie nożyczki, takie już wiecie, profesjonalne. Dodatkowo, kiedy już mamy obcięte te włosy, to czeszemy sobie znowu je z powrotem i patrzymy, czy na przykład jakiś włosek jest bardziej długi, bardziej krótki, to że jak krótki, to tego tak nie zauważymy, ale czy wystaje, czy może te końce na przykład są trochę suche, tak jak moje tutaj teraz aktualnie, ponieważ one bardzo długi czas nie były podcinane i naprawdę są w takiej sobie kondycji, może nie są aż tak rozdwojone, natomiast są suche. Więc sprawdzamy, czy te włosy się już nadają, czy już możemy je zostawić, czy może jeszcze trzeba je podciąć. Jeśli okazuje się, że trzeba je podciąć dalej, to znowu czeszemy i znowu podcinamy, równamy i sprawdzamy, czy już się nadają. Jeśli nie, no to podcinamy dalej, a jeśli tak, to po prostu zostawiamy. Nie degażujemy włosów, to przede wszystkim. Żadnych końcówek, niczego nie degażujemy nożyczkami które tutaj też Wam pokażę, do degażowania, dlatego że degażówki włosy również niszczą, przerzedzają, ale włosy niszczą, także te nożyczki się w ogóle nie nadają.
Także tego robić nie wolno. Tak naprawdę jak często należy takie włosy podcinać? No i tutaj znowu pada pytanie, trudne pytanie, ponieważ to też zależy tak naprawdę od tego, jakiego efektu oczekujemy, czego się spodziewamy, co chcemy uzyskać i jakby jak często chcemy te włosy podciąć, jeśli chodzi o długość, czy damy im urosnąć, czy będziemy je non-stop podcinać, żeby one były cały czas takie, wiecie, zdrowe. I tutaj są oczywiście dwie szkoły. Jedna mówi o tym, że dobrze byłoby przy zapuszczaniu włosów włosy podcinać co miesiąc, ale jak włosy podcinać co miesiąc? Przecież tak naprawdę przyrost włosa na miesiąc w najlepszym wypadku to jest około centymetra. Więc jeśli my zetniemy co miesiąc 2 cm, to w końcu <laughs> będziemy mieć z takich włosów włosy potąd, tak? Bo cały czas będziemy je podcinać i nie damy im urosnąć. Co 2 miesiące, no urosną na przykład w najlepszym wypadku 2 cm, obetniemy jeden, jeśli nam się uda obciąć ten jeden i zostaniemy z jednym przyrostem co drugi miesiąc. No, mało. Najlepiej jest podcinać włosy wtedy, kiedy już widzimy, że one zaczynają być suche, zaczynają po prostu źle wyglądać, zaczynają już być w słabszej kondycji. To widać, tego nie da się przeoczyć. Włosy najszybciej przesuszają się na końcach. Tak naprawdę odtąd w dół włosy są coraz to w gorszej kondycji. Tutaj są najbardziej narażone na czynniki mechaniczne, na tarcie, na szuranie. Jak wiążemy gumką nawet, to jakiegoś koka czy coś taką szybką fryzurę cebulę, to tutaj te końce są po prostu najbardziej narażone na uszkodzenia. Także na to trzeba bardzo zwracać uwagę. Patrzymy, w jakiej kondycji są nasze włosy i wtedy dostosowujemy podcinanie do naszych potrzeb. Wtedy po prostu to jest najlepsze, włosy są najbardziej zadowolone i wyglądają też przede wszystkim najlepiej. Jeśli włosy są farbowane, rozjaśniane, to już w ogóle jest hardcore, bo przy rozjaśnianych włosach trzeba je podcinać jednak trochę częściej niż to, co jest przy włosach naturalnych. Ponieważ co miesiąc farbujemy te włosy. Jeśli farbujemy sam odrost, to nie ma aż takiego problemu. Problem pojawia się dopiero wtedy, kiedy zaczynamy farbować całe włosy, bo tego wymagają i jak farbujemy całość, no to wiadomo, że te końce będą jeszcze szybciej suche i będą po prostu wymagały tego podcięcia prędzej. Natomiast kiedy mamy naturalne włosy, to tak jak mówię, wtedy kiedy zauważymy, że już coś włosy zaczynają wyglądać nie tak, to po prostu najlepiej jest je podciąć i z głowy. Ja tak średnio podcinałam te swoje włosy co 5 miesięcy, co 6 miesięcy, tak raz na pół roku. Czasami zdarzyło mi się oczywiście częściej, jeśli na przykład chciałam, żeby wyprowadzić je jakby na prostą i żeby one wyglądały troszeczkę lepiej, to wtedy co 3, co 4 miesiące. Natomiast tak z reguły co 5, co 6 miesięcy i to było takie naprawdę optimum.
Także w podcinaniu włosów w domu nie ma nic trudnego. Jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu zaopatrzyć się we fryzjerskie nożyczki, w grzebień taki szeroki, ponieważ fajnie można nim wyczesać. No i oczywiście w szczotkę, można powiedzieć dowolną, a najlepiej to Tangle Teezer. One się chyba jednak najlepiej sprawdzają, żadne inne nowości, żadne cuda, po prostu Tangle Teezer, taka zwykła szczotka Tangle i jest super. Także podcinanie włosów, 3 metody, <laughs> nic więcej i naprawdę powiem Wam, że jeśli się do tego dostosujecie, to na pewno będziecie po prostu zadowolone, bo to nie wymaga niczego większego i żadnej większej precyzji. Chyba że chcecie sobie po prostu zrobić jakąś fryzurę specjalną, to wtedy a i owszem. Natomiast jeśli chodzi o podcięcie końcówek, to po prostu jest tak prosta sprawa, tak łatwa, tak szybka, że tutaj to, co powiedziałam, czyli nożyczki, grzebień i szczotka, to są 3 elementy na sucho, na mokro. Wybieracie dowolnie, byle tylko były ostre i nowe i świeże nożyczki. I to jest tyle. Także nie aż tak dużo. Mam nadzieję, że Wam się uda. Życzę Wam oczywiście powodzenia. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Proszę sobie kliknąć dzwoneczek, żeby nie pominąć żadnego mojego filmu. No i oczywiście zostawcie sobie, właściwie to mi, a nie sobie, łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten film. I ja zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Buźka, cześć. Pa, pa.